To mój sposób na przypaloną patelnię. Dzięki niemu moje garnki są czyste i lśniące. A próbowałam już wielu metod, ale żadna nie działała tak jak ta. Uszykuj miskę. Dodaj do niej trzy łyżki octu jabłkowego. Następny produkt Cię zaskoczy. Jest to pasta do zębów. Dodaj jedną łyżkę. Kolejnym składnikiem są dwie łyżki wody utlenionej. Wymieszaj, aby składniki się połączyły. Na sam koniec wsyp dwie łyżki sody oczyszczonej. Teraz wszystko dokładnie wymieszaj. Zauważysz, że zaczyna tworzyć się piana. To znak, że reakcja chemiczna zachodzi prawidłowo. Nałóż mieszankę na przypaloną powierzchnię patelni. Upewnij się, że cała przypalona powierzchnia jest pokryta pianą. Pozwól pianie działać przez kilka minut. Zabierz gąbkę do naczyń i zacznij szorować patelnię. Czyść ją, aż zauważysz, że przypalenia zaczynają schodzić. Kiedy cała przypalona warstwa zostanie usunięta, spłucz patelnię ciepłą wodą. Teraz twoja patelnia jest czysta i gotowa do użycia. Dzięki tej metodzie nie musisz się już martwić o przypalenia. Spróbuj sam i przekonaj się, jak łatwo można wyczyścić przypaloną patelnię.